Naprawdę z EFT ja pracuję na takich trzech głównych poziomach i to jest tak, najpierw, bo w tym fajnie być na maksa konkretnym, czyli tak jak teraz ty powiedziałaś, że masz lęk przed odrzuceniem, tak?
Tak.
To było to co powiedziałaś?
Mam.
To było to pierwsze.
Tak.
I teraz z punktu widzenia EFT to jest trochę za mało, za mały konkret, nie? Czyli jakbym pracowała z tobą indywidualnie, albo na przykład na jakimś warsztacie, to ja bym sobie to przepuściła przez takie trzy główne jakości.
Tak.
Pierwsze, dobra, jest tutaj gdzieś u ciebie w twoim ciałku, w twoich komórkach, w twojej głowie, w twoim serduszku, w twoich mięśniach lęk przed odrzuceniem i teraz tam są pewnie jakieś myśli, jakieś wspomnienia, coś, co tam gdzieś się kotłuje w głowie. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, tam są pewnie też odczucia w ciele, czyli jak sobie myślisz o tym, że boisz się tego odrzucenia, to najprawdopodobniej gdzieś się pojawia w ciele.
Jak wrócić właśnie do swojego ciała i do integracji z kobiecością. Dziękuję, Małgosiu, że zadałaś to pytanie.
<laughs> Dzięki.
<laughs>
Mam odpowiedź. Mam, nawet nie na kartce.
Dawaj.
Ja bym zaczęła w ogóle, i chyba tak też zaczynam, i w ogóle uwielbiam w ten sposób pracować w ogóle z tymi rzeczami, z którymi pracuję, że ja to wszystko przepuszczam przez swoje doświadczenie, nie?
Tak.
I ja u siebie zaczynałam od takiego w ogóle, też sobie zobaczcie wszystkie tutaj wspaniałe osoby, które jesteście i kobiety, i mężczyźni, jak to jest u was, bo u mnie było takie najpierw zachłysnięcie się, czyli jakieś, nie wiem ile to było, 6 lat temu usłyszałam pierwszy raz o energii żeńskiej i mówię, Boże, jak chwyciłam Pana Boga za nogi, ja wiem, o co chodzi już w ogóle, ja po prostu mam być tylko taką eteryczną, fruwającą kobietą i tak dalej, nie? W ogóle zero męskości, czyli takiej jakby struktury właśnie tego, na przykład to, że my tu jesteśmy, to też jest w męskim, no bo jednak ktoś tę przestrzeń trzyma, nie? Są sprzęty, są godziny, jest rama. Potem, a wcześniej przed tą kobiecością miałam męskie, czyli ma być praktycznie, to ma mieć sens, to ma być logiczne, to ma mieć strukturę, to ma być wszystko zachowane, tutaj musi być wszystko wytłumaczone. Więc ja sobie tak przeskoczyłam z tego męskiego do damskiego i ani tu, ani tu się nie czułam, nie? I potem przyszedł taki moment, kiedy ja stwierdziłam, zaraz, zaraz, chyba jest takie słowo jak równowaga. Nie znam, ale sprawdźmy. I tak się u mnie zaczęło od takiego, czy to w ogóle jest możliwe, żeby posiadać w sobie taką jakby całość, nie? I okazało się, że jest to możliwe. I wiecie, co jest w ogóle najfajniejsze z tego wszystkiego, że to nie jest, dobra, nie mam tu żadnych pomocy naukowych, to nie jest porówno, nie? Czyli tak jakby, że to nie jest idealnie zawsze tak, tylko czasami tej żeńskiej jest dużo więcej, a czasami potrzebuję dużo więcej męskiej, nie? Więc ja bym zaczęła od takiego w ogóle akceptu i tutaj EFT to jest w ogóle złoto, na zasadzie okej, ja w ogóle kumam czaczy, że ja mam jakiś problem, wyzwanie, nazwijmy to wyzwanie, ja w ogóle czuję, że jest u mnie Temat kobiecości i męskości. Aha, dobra, super, ekstra, wow, zabieram się za to. I najpierw w ogóle spotykam się, że to we mnie jest. Czyli okej, to jest, widzę to, akceptuję to, przepuszczam to przez siebie i następnie dopiero prowadzę dochodzenie. No dobra, to teraz jeżeli ja czuję, że mam czasami za dużo tej, a czasami za dużo tej, to teraz do czego będzie mi potrzebne kobiece, do czego będzie mi potrzebne męskie. I teraz mi osobiście, dla mnie w ogóle nie ma kobiecego bez męskiego, czyli na przykład dzięki temu, że ja nastawiłam dzisiaj budzik, żeby się z tobą spotkać, wzięłam prysznic, żeby, bo moim zdaniem też przez internet czuć zapachy, więc ja wzięłam ten prysznic, potem sobie przyszykowałam komputer specjalnie wcześniej, żeby mi się nic nie zacięło, to jest męskie. I dzięki temu, że ja mam tę strukturę, która mnie tu stworzyła, to ja mogę płynąć i opowiadać sobie o EFT i o ruchu, nie?
Tak.
I to jest w ogóle taka esencja dla mnie, czyli ja wiem, po co mi męskie, żeby trzymało moje ADHD, którego nie mam, prawda?
Tak.
Więc to po to mi jest potrzebne. <laughs> Oczywiście, że nie. I teraz tak, jak pracować z kobiecością? Ja w ogóle chyba, słuchajcie, chociaż faktycznie dzisiaj jestem w sukience i mam rzęsę, a to u mnie jest rzadkie, że mam rzęsę, róż i sukienkę. Sukienki akurat lubię, chociaż moje ulubione ubranie to czapka.
Bardzo ładna, bardzo ładna jest ta sukienka. Bardzo.
Bardzo dziękuję. Ja chyba nie z tych zewnętrznych tę kobiecość. Ja chyba w tej kobiecości, żeńskości idę do środka i dla mnie kobiecość i żeńskość jest o takim trochę nie wiem, o takiej miękkości, o takiej puszystości, gładkości, że może tu bym pojechała, a może tu, a może z tego się to stworzy, a może nie, a może popełnię błąd, a może sprawdzę, a może ktoś mi pomoże, a może zobaczę. Także dla mnie to o tym jest kobiecość, więc jak ja już wiem, czym jest dla mnie ta żeńskość i kobiecość, to wtedy jest mi dużo łatwiej pracować, czyli na przykład ustawiać sobie ćwiczenia ruchowe albo ustawiać sobie opukiwanie, żeby się spotkać z tą swoją kobiecością.
Tak. <laughs> Dobrze, ale to opukiwanie. To co my tu, po co my to robimy?
Tak.
Po co my to robimy?
Wszystko tłumaczę już. Od początku, żeby to było jasne i żeby jak najjaśniej, żeby...
Dobrze. Tak. Tak.
Dobra, to zacznijmy tak.
Tak.
To działa w taki sposób, samo EFT, w takim wielkim, wielkim skrócie, że opukujemy zakończenia bądź początki meridianów, czyli tych kanałów energetycznych, które sobie biegną.
Tak.
Na zewnątrz naszego ciała i w środku, to już powiedziałam, nie? Czyli mamy kanały energetyczne, ale co to jest kanał energetyczny? Taki kanał, w którym płynie energia, trochę jak że w żyle krew. To my tutaj mamy taki kanał i tam płynie sobie energia. No i ona generalnie płynie tak, uwaga, bo to trzeba zobaczyć. Płynie, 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 płynie i nagle coś się pojawia, na przykład niech to będzie, jest problem. Załóżmy w postaci, co może być problemem? Stresuję się występem u Gosi Ohme, tak? I energia robi tak.
Tak.
Nie może przepłynąć dalej. I zadaniem EFT jest zrobić tak, no dzień dobry stresiku, chodź, weźmiemy ciebie na tapetę, chodź, pogadamy, chodź, chodź, chodź. No i ten stresik tak idzie, idzie, podchodzi, mówi, no dobra, jestem, co chcesz? I ja mówię wtedy, słuchaj, ja cię teraz opukam, nie? A ty dzięki temu, że ja cię opukam, powiesz tak, o Boże, jak jest zajebiście, po prostu mogę przepłynąć i pójść dalej i pojawiają się w tobie nowe odczucia. I ja właśnie to robię. Pukam, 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 mówię, stresuję się występem Gosi Ohme, stresuję się występem Gosi Ohme, a stres mówi tak, dobra, spoko, już widzę, że mnie widzisz, idę sobie, pa! W wielkim skrócie.
<chuckles>
<laughs>
A dobrze, a na przykład, bo stres sobie wyobrażam, że można opukać, nie? Ale na przykład, nie wiem, mam problemy z tym, że boję się odrzucenia na przykład, albo czyli takie głębsze mechanizmy, za którymi stoją głębsze mechanizmy, jakieś doświadczenia, rany. Czy to też jest temat do pracy, czy raczej to są takie rzeczy, które są związane z symptomami na poziomie ciała, właśnie jak lęk, stres, gniew?
Wszystko. Tak naprawdę z EFT ja pracuję na takich trzech głównych poziomach i to jest tak, najpierw, bo w tym fajnie być na maksa konkretnym, czyli tak jak teraz ty powiedziałaś, że masz lęk przed odrzuceniem, tak?
Tak.
To było to co powiedziałaś?
Mam.
To było to pierwsze.
Tak.
I teraz z punktu widzenia EFT to jest trochę za mało, za mały konkret, nie? Czyli jakbym pracowała z tobą indywidualnie, albo na przykład na jakimś warsztacie, to ja bym sobie to przepuściła przez takie trzy główne jakości.
Tak.
Pierwsze, dobra, jest tutaj gdzieś u ciebie w twoim ciałku, w twoich komórkach, w twojej głowie, w twoim serduszku, w twoich mięśniach lęk przed odrzuceniem i teraz tam są pewnie jakieś myśli, jakieś wspomnienia, coś, co tam gdzieś się kotuje w głowie. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, tam są pewnie też odczucia w ciele, czyli jak sobie myślisz o tym, że boisz się tego odrzucenia, to najprawdopodobniej gdzieś się pojawia w ciele, czyli na przykład zaciska się brzuchal, albo zaciskają się dłonie, albo w szczęce, nie? Ja mam takie coś, że mi czasami
Serce, nie, mi serce wali, a taki przewlekły lęk mam w plecach. <chuckles>
A no właśnie, czyli ty nawet to już wiesz o sobie, to w ogóle jest super, jak już to się o sobie wie, nie? Czyli wiadomo, że to jest serce, albo to są plecy i to jest druga część, czyli z ciała. I trzecia część, czy masz z tym powiązane jakieś takie konkretne uczucie, że okej, to jest lęk przed odrzuceniem, czyli załóżmy, że to będzie naprawdę lęk, czyli będziemy działać z lękiem.
Na pewno lęk.
I potem dalej się pracuje w ten sposób, że ja uwielbiam zaczynać od ciała, ale tak naprawdę zawsze się podłączam pod tę drugą osobę i pytam, okej, to teraz na ten moment, na dzień dzisiejszy, co z tych trzech rzeczy u ciebie jest najbardziej odczuwalne? Czy to jest to, że to...
Walące serce. Serce mi wali, to w ogóle w lękowych różnych rzeczach. Lęk jest w ogóle moim najgorszym, znaczy, no, jest moim kolegą, z którym mieszkam.
Dzień dobry, ja, to też.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Moim zdaniem to jest kolega twojego kolegi.
Ma na imię Brown.
Ja muszę pogadać ze swoim, w takim razie jak się nazywa. <laughs>
Można go nazwać jakoś, dobra. Mhm.
Więc ja u ciebie zaczęłabym od tego bijącego serca.
Tak.
Czyli zobaczcie, niby temat, a, no dobra, Klauson, ale ja mam tutaj lęk przed odrzuceniem, tak jakby ogarnij, dobra, dobra, ale to tak jakby zaufaj mi i spotkajmy się najpierw, co jest w twoim sercu.
Mhm.
Czyli tak jakby uspokojmy to serce i bardzo często jak robimy konkretną rundę, konkretne opukiwanie na to serce i na to uczucie w plecach, to nam z tego pojawiają się kolejne nowe rzeczy i na przykład możesz mieć na przykład tak, o rany Klaudia, dobra, wiesz co, bo mi się teraz w ogóle skojarzyło to i mi się powiązało to jeszcze z tą sytuacją, co możemy teraz z tym zrobić?
Tak.
I to się tak po nitce, po nitce, po nitce, po nitce do kłębka po prostu powolutku zmierza.
Co możemy robić z naszym ciałem, żeby jakoś nawiązać z nim lepsze połączenie, żeby jakoś lepiej się czuć.
Ale już tak w oderwaniu od EFT, czy chciałabyś, Gosiu, żebym tak jakby to ci połączyła i połączyła wam?
Jak chcesz, mów to, mów sama swoje metody.
Dobra.
Mhm.
To jest w ogóle bardzo związane z takim częstym pytaniem i w ogóle stwierdzeniem, ja nie umiem tańczyć. To jest totalna bzdura. Bo jak powiecie mi, że ja nie umiem tanga, no to uwierzę, ja też nie umiem tanga, tak? Fajnie, okej. Ale nie ma czegoś takiego, że nie umiem tańczyć, bo taniec to jest, tak jak to, co ja teraz robię, to jest taniec. Czyli to jest ruch, który związany jest z tym, że we mnie płynie oddech i ja nie jestem w pozycji śpiącej i jestem totalnie świadoma.
Mhm.
Okay? I teraz dla mnie takim najpiękniejszym w ogóle sposobem na rozpoczęcie właśnie też takiego połączenia z kobiecością jest stanięcie u siebie w mieszkaniu z muzyką, ja bardzo lubię bez, ale z muzyką lub bez i pozwolenie mojemu ciału, żeby się delikatnie poruszyło. I nie analizowanie, o, lewa ręka mi się to od matki, nie, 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 w ogóle wyłączamy jak najbardziej logikę, jak się tylko da logikę wyłączyć i po prostu sobie, o, ja teraz to niezaplanowane, mi weszło, jakbym miała powiedzieć, no to jak masz teraz okazję ciałku Klausona, to się porusz, nie? No i mi ciało zaczyna się kiwać, nie? Czasami robi mi na przykład taki ruch. Ja jak się zmagałam z moimi największymi stanami lękowymi, to miałam takie, to mi ciało podpowiedziało, potrafiłam chodzić tak, słuchajcie, 45 minut, to się też z języka ruchu właśnie nazywa tak jakby jednokierunkowość i potrafiłam po prostu chodzić do przodu, zmieniać, chodzić do przodu, zmieniać po mieszkaniu, chodzić do przodu i tak jakby ciało miało taki cel, nie? Czyli ono mówi, dobra, jestem, żyjemy, chodzę, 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 chodzę. I pamiętam, że trzymałam tak ręce, nie? Czyli taka zamknięta pozycja, taki zamknięty obieg, czyli ja jestem przy sobie i poznawałam, że zaczynam się regulować i że zaczynam wracać do siebie i się uspokajać, kiedy puszczały mi ręce. Ręce zaczynały mi puszczać, ale jeszcze chodziłam. Przód, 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 przód. Ręce przestawały, przestawały, mówię okej, czyli jest, czyli coś się zaczyna dziać. Potem kolejnym moim krokiem było to, że ten krok zaczął zwalniać i to też jest ruch i taniec, czyli tak jakby ciało dostało możliwość wypowiedzenia się poprzez ruch.
Kochani, mam nadzieję, że znajdziecie tutaj coś dla siebie. Chwilę wytchnienia, inspirację, a może odpowiedzi na ważne pytania. Jeśli tak jest i jeśli czujecie, że to jest Wasze miejsce, to zapraszam Was do subskrybowania mojego konta. Dziękuję, że jesteście.
Opukujemy, każdy punkt jest odpowiedzialny za jakąś emocję.
Znaczy tak, w każdym są emocje, jest smutek, żal, złość, ale też z każdym punktem można pracować również z tymi podnoszącymi emocjami, ale najczęściej, jeżeli chodzi o dane emocje, pracuje się w taki sposób, że opukuje się całościowo jedną daną konkretną rzecz. Bardziej już na przykład, jak załóżmy, tutaj jest ten punkt meridianowo i w akupunkturze, akupresurze to jest pęcherz moczowy, albo na przykład pęcherz żółciowy, tu jest żołądek i tutaj w ogóle też jest strach i stres. Czyli na przykład, jeżeli czujecie spięcie,
A wątroba? A wątroba gdzie? Też tutaj? Żołądek, wątroba?
właśnie wątroba niestety, jeżeli chodzi o EFT, to już bardziej do akupresury musimy iść, czyli na nasze, uwaga, poczekajcie, na stopy, ale to już nie jest EFT, to jest, słuchajcie, teraz skarę trzeba włożyć, to już jest akupresura, wątroba na stopie, natomiast, bo w punktach tutaj nie ma tej wątroby, więc jeżeli pracujemy z wątrobą, to pracujemy z wątrobą pełnymi tutaj cyklami naszych rundek, nie?
A jelita?
Słucham?
A jelita?
Jelito cienkie jest na palcu, jelito grube jest na palcu wskazującym. Tak, z tego co skąd ja to pamiętam? Tak, że tu jest, bo też są te punkty, no ale to już taka grubsza praca z EFT, także tutaj jest osierdzie, nie? Czyli to jest ten mięsień, który jest naokoło naszego serduszka. Mały palec to jest serduszko, serce. Tutaj śledziona, odporność, też można na grasicy pukać, to też jest odporność, no i śledziona tutaj, także to różnie też się pracuje. Zapraszam, słuchajcie, do mojego kursu Pukam się z Klau, prawda? Tam będziecie wszystko mieć, tam są właśnie wszystko, to jest opisane.
Jaki tytuł? Jaki tytuł?
Pukam się z Klau.
Czyli pukam się z Klaudią, nie? No, że wiesz, że to może budzić skojarzenia, tak?
Tak.
<laughs> I dobrze. I dobrze.
Biorę to.
Ja myślę, że w ogóle jeszcze chwilę pogadamy, ale potem na koniec zrobimy, już wybrałam temat. Myślę, że mogłybyśmy zrobić sen, bo na przykład przed snem, nie chodzi, no właśnie, nie chodzi, chodzi tylko o bezsenność, ale też wielokrotnie mamy wszyscy takie momenty, kiedy nie możemy zasnąć na przykład. I myślę, że to może być pomocne w sytuacji, prawda, kiedy nie możemy zasnąć.
Zdecydowanie, nie, no w ogóle to jest nie tylko kiedy nie możemy zasnąć, nawet kiedy macie takie sytuacje, że obudzicie się w nocy, macie taki napitalający kołowrotek myśli, nie? Czyli po prostu pędzi, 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 to mówi stop, a mówi nie, nie, ja tu pędzę, to mówi stop, a to mówi nie, to wtedy EFT też, zdecydowanie.
Tak. Wiesz, że wiele osób może w to nie wierzyć, w to opukiwanie, nie?
Tak.
Że to nie działa i tak dalej.
Kichaj.
I co mówisz takim osobom, które mówią, ale przecież to nie działa, no pukam się i nie działa, no jakby no, opukałam się, nic mi nie ten, czuję cały czas niepokój, pukam się, to, czy to wymaga regularności jakby, czy opór taki w głowie pod tytułem nie wierzę w to, też spowoduje, że nie jesteśmy w stanie z tego skorzystać. Co mówisz takim ludziom, którzy w to nie wierzą?
Ja mówię, że mają rację.
<laughs>
Naprawdę. Ja mówię, że jak ktoś mówi, nie dam rady, nie umiem, ja mówię, masz rację. Ale jeżeli powiesz, że to działa dla ciebie i ty umiesz to zrobić i dasz radę, to też masz rację. Tak jakby jestem w jakimś takim dużym zaufaniu do tej drugiej strony, że to, na co ta osoba jest gotowa i w co będzie chciała uwierzyć, to uwierzy. I też nie mam zupełnie czegoś takiego, wiesz, że chciałabym naprawdę, naprawdę pukajcie się, bo to naprawdę, naprawdę proszę, bo to fajne jest, uwierzcie mi, proszę. W sensie chcesz, bierz, nie chcesz, nie bierz. I to jest super, bo to daje moim zdaniem taką wolność na zasadzie, no dobra, tak było ze mną, słuchajcie.
Tak.
Jak mi ktoś powiedział na początku, a weź to po prostu opukaj, to ja mówię, to już co, cześć, po prostu uciekam na kawę już, pa. No ale potem nie miałam już wyjścia, byłam sama w domu, stwierdziłam, opukaj, opukaj. <laughs> Sprawdźmy to. I słuchajcie, u mnie się zaczęło od dwóch, bo ja też mówiłam, że nie, absolutnie, ale zostałam sama w domu, nie chciałam się nikomu przyznać, że to zrobię, prawda, więc siary nie będzie. Więc stwierdziłam, dobra, weszłam na YouTube'a, EFT, smutek. U mnie się zaczęło od smutku. I pamiętam, że opukałam ten smutek i miałam takie, w ogóle jedną rundę zrobiłam, z kimś na YouTubie, w ogóle nawet nie wchodziłam w jakieś sesje indywidualne. I opukałam ten smutek i mówię, coś się zadziało, ale mówię, to pewnie przypadek jest. To jest pewnie przypadek, to się nie wydarzyło, tego w ogóle nie ma. Zapomniałam w ogóle o tej technice i miałam potem taki moment, gdzie bardzo, no to się w ogóle mi zdarza nawet i dzisiaj, odkładałam, nie? A muszę to zrobić, a to może za chwilę, może pranie zrobię jeszcze, albo na przykład wyjmę zmywarkę. Czyli taka prokrastynacja total, nie? I znowu ta sama osoba powiedziała mi, weź to opukaj, po prostu opukaj to. Ja mówię, no już to raz zrobiłam z tym smutkiem, nikt nie widział. Zrobię prokrastynację, na przykład, nie? Czyli prokrastynacja znowu nie jest uczuciem, tylko jest stanem, w którym my się znajdujemy, odkładania rzeczy. Mówię, nikt nie patrzy, ja opukałam tą prokrastynację, spotkałam się z tym tematem i to było inaczej.
Ale skąd wiesz, co pukać dla prokrastynacji na przykład? Bo dla stresu to mogę sobie zrozumieć, ale dla prokrastynacji.
Zaraz powiem. I poszłam spać na 20 minut, wstałam i tego dnia zrobiłam więcej niż przez ostatnie całe 3 tygodnie. I mówię tak, przypadek, nie przypadek, ja muszę skończyć tę szkołę, o co tu kaman i jak to w ogóle działa. W przypadku prokrastynacji można zacząć najprościej jak się da, czyli W ogóle nie wiesz, co tam jest za tym, nie wiesz dlaczego, nie wiesz, o co tu chodzi, nie wiesz, do czego byś chciała dojść i opukujesz to, że odkładam rzeczy, czyli że jeżeli teraz jest taka sytuacja w moim życiu, że odkładam rzeczy na później. Widzę to, spotykam się z tą rzeczą i opukuję, mówiąc to, że ja to odkładam. Opukując, najczęściej pojawia mi się, bo ty się boisz, Klaudia. Nie? Czyli coś takiego, wtedy to było coś w tym stylu, kiedy co usłyszałam. Ty się boisz. I wtedy tak jakby okej, dobra, to teraz można się, wtedy tego nie wiedziałam, teraz to dopiero wiem. Teraz można się zająć, okej, jest w tobie lęk. Dobra, nie wiadomo, czego się boisz, czy boisz się, że ci się to uda, czy boisz się, że się nie uda, czy boisz się, że zrobisz to źle, czy boisz się, że nie umiesz, ale jest w tobie lęk. Opukujemy ten lęk, opukujemy strach. Nagle się okazuje, że ja tak naprawdę po prostu boję się, że jestem do niczego, że mi to nie wyjdzie, że jak ja się za to zabiorę, to mi się to nie uda. Czyli tak jakby odkrywam coraz kolejne warstwy, tylko ja to wiem teraz, wtedy tego nie wiedziałam i opukałam tylko i wyłącznie, ja wam zaprezentuję, tylko w szybkim skrócie. Mimo że odkładam rzeczy na później, w pełni całkowicie kocham i akceptuję siebie. Odkładam rzeczy, odkładam rzeczy, odkładam rzeczy, nie robię, nie robię, nie robię, nie robię, tak widzę ten stan, akceptuję go, idę spać. To było wszystko, co zrobiłam. No więc wszystko tu można zrobić, teraz to pokazałam tak naprawdę na mega, mega szybko, ale nie miałam żadnej wiedzy, nie wiedziałam, jak to działa, nie wiedziałam, czy można sobie to bardziej podkręcić i mam wrażenie, że i tak mój system nerwowy na to zareagował. Po prostu zareagował. Tam jakieś pytania są, tak?
Jak sformułować pierwszy tekst intencji?
Czyli mówimy tutaj o punkcie karate. Powiem, ale mało, więcej na kursie. Pierwszy punkt, prawda? Jakbyście miały jasność, chodzi o punkty. Mam takie punkty, tu jest punkt karate. To jest, prawda, ustawienie energetyczne, które ma być skonstruowane tak.
<laughs>
Ma mieć dwie części. Pierwsza część jest faktem, co się teraz w twoim życiu dzieje. Czyli na przykład nie chce mi się zadzwonić do lekarza, boję się pójść na to spotkanie, jestem obrażona na mojego chłopaka, denerwuję się o zdrowie mojego psa, jest we mnie smutek, mam lęk przed odrzuceniem. Fakt. Stwierdzasz fakt. I on naprawdę, słuchajcie, nie, to nie będzie coś takiego, że ale ja muszę to ładnie powiedzieć i żeby to miało składnię. Nic nie musi żadnej składni, to ma być wasze, wasze, wasze. Więc macie to. I druga część ma być takim miejscem, w którym ty mówisz, dobra, przestaję odwracać od tego wzrok, to teraz jest i ja Oczywiście mam wybór, mogę tego nie akceptować, wtedy nie wchodzę w EFT, ale jeżeli wchodzę w EFT, to mówię, okej, to jest i ja w tym akceptuję to, co jest. Czyli mogę też dodatkowo, ja uwielbiam to robić, akceptuję siebie i nawet kocham siebie. W takiej idealnie czyściutkiej wersji EFT mówimy, mimo że jest we mnie smutek, to w pełni i totalnie kocham i akceptuję siebie. Wiem, że nie każdy jest w stanie wypowiadać te słowa i u mnie również czasami płynie inaczej, nawet tak jak dzisiaj zrobiłyśmy. U mnie płynie, wiem, że jest we mnie niepokój, czuję to, wiem, że to przepłynie, ale akceptuję ten stan i kocham siebie. Już zmieniłam teraz słowa, nie? Bo to już było bardzo moje, czyli to już nie było takie, wiecie, jak się nauczyłyśmy w naszej szkole, prawda, z dziewczynami moimi kochanymi, które całuję i pozdrawiam wszystkie, tylko to już jest takie przepuszczone przeze mnie, przez moje serce, przez mój aparat mowy, to co mi wychodzi teraz. Więc tak się robi to ustawienie. Mhm.
Jakie tematy można opukiwać, czy finanse? Pytanie.
Absolutnie można opukiwać finanse, tylko że finanse moim zdaniem są na tyle grubym i zajebistym tematem, że tam jest zawsze coś pod spodem. To nie chodzi tylko i wyłącznie o papierek, pieniążek. Pieniądz jest, pieniądz nie ma. Tylko tam jest, o co tu chodzi. Czy nie możesz zarobić, czy boisz się zarobić, czy pieniądze od ciebie uciekają, czy w ogóle boisz się pieniędzy, czy chciałabyś się nauczyć z pieniędzmi pracować, czy pieniądze są dla ciebie sympatyczne, czy uważasz, że one są brudne, w ten sposób, nie? Czyli tak jakby samo pieniądze, czy w zasadzie płynie do mnie hajs, płynie do mnie hajs, płynie do mnie hajs. To znaczy, słuchajcie, spróbujcie, prawda? Tak jakby tutaj się nie zaszkodzi i jak wam się to sprawdzi, to ja też opukam. Płynie do mnie hajs, gruby hajs płynie, płynie do mnie. Dlaczego nie? W sensie tak jakby chodzi o to, ja w ogóle tak podchodzę do takiego rozwoju osobistego, że hej, tak jakby trochę zabawy w tym, żeby też tak jakby nie było to takie nie, nie wolno, tutaj to są pieniądze, mówimy o poważnych rzeczach. A co ci płynie z serca? A co ci płynie z serca?
A może powinniśmy zrobić na koniec takie ćwiczenie, że takie, które każda z nas powinna robić dla siebie, żeby, wiesz, no bo my jesteśmy wszyscy tutaj w drodze do siebie, a głównie do tego, żeby siebie zaakceptować, uszanować, utulić, obronić i kochać, nie? I gdzieś tam po prostu idziemy sobie wolniej lub szybciej do tego miejsca. I myślę, że to jest taka metoda, która przy takiej codziennej dyscyplinie, nie? Takim tym, że ja po prostu wstaję i sobie robię to, albo przed snem sobie to robię, to może to warto zrobić, coś, z czego każdy z nas mógłby tu skorzystać, jakby otwierając swoje serce na siebie. To coś takiego.
No i w ogóle powiedziałaś pięknie na koniec, bo właśnie jak zaczęłaś mówić, to ja mówię, oczywiście, ja już nawet mam rundę gotową na to, właśnie mi przyszła do mojej głowy.
Tak.
Wiecie jak ja bym to... Jezu, łokieć mi tutaj. Słuchajcie, W ogóle wiecie, co zrobiłam? Tak sobie wyrwałam wszystkie rzęsy. Trzymałam rzęsy w zalotce i mama mnie zawołała i tak mi właśnie łokieć opadł i zostały mi wszystkie rzęsy mi zostały na tej zalotce. Ta zalotka jest do dzisiaj w domu. Dobra.
Ale odrosły ci, odrosły ci.
Jak zaczęłaś mówić, to od razu poczułam, że to, co jest moim zdaniem takie bardzo kluczowe, bardzo pomocne, jednocześnie otwierające takie drzwi do wielu innych możliwości, to jest połączenie ze sobą. Czyli takie, okej, inni robią tak, a co jest we mnie?
Tak.
Okej, inni mówią, myślą, czują tak, a co jest moje?
Tak.
Czy mogę sobie zaufać na takie zaufanie do siebie?
Tak. To tak zróbmy, tylko odpowiedz jeszcze na pytanie, czy można opukiwać drugą osobę? Dobre pytanie.
To jest fantastyczne pytanie i teraz od razu BHP, czyli teraz ja jestem zdania, znaczy tak, w ogóle można oczywiście, można też zwierzęta i w ogóle też ulecza się zwierzęta EFT, bardzo często się pracuje z końmi na przykład, z psami. Zapytałabym tę drugą osobę, jeśli ona jest w świadomości, czy ona wyraża zgodę po pierwsze na to, żebym ja dotknęła tę osobę i opukała ją, to jest raz. Dwa, ty możesz opukać siebie, będąc w intencji przy drugiej osobie, czyli tak jakby opukuję zdrowie, ale jestem połączona na przykład z mamą, z tatą, z siostrą. Tutaj również ja zapytałabym o zgodę, czyli czy ta osoba wyraża na to zgodę. Dla mnie jest to o takim bezpieczeństwie energetycznym. Jeżeli osoba po drugiej stronie jest nieprzytomna, jest w stanie, w którym nie ma świadomości, to również przez EFT, i też tak robiłam z moimi klientkami, połączyłabym się energetycznie, to co ci przyjdzie do serca, w twojej wyobraźni, połączyć się z tą mamą, tatą, babcią. Jestem teraz przy tobie i chciałabym zaproponować ci, jeżeli czujesz, że chciałabyś to ode mnie przyjąć, to pozwól, że poczuję to w swoim sercu. To się prowadzi, ja teraz to robię to tak, wiecie, na bieżąco, bo to trzeba mocno połączyć, ale tak, można opukiwać dzieci, można opukiwać innych ludzi, natomiast mówię, pies i koń zgody nie wyrazi, nie zgodzę się. Zawsze przy pracy ze zwierzętami jest połączenie energetyczne ze zwierzęciem i jeżeli pracujesz EFT, to ty poczujesz, czy jest zgoda w zwierzęciu. Wystarczy tak naprawdę, nawet się nie trzeba łączyć rękami, ale można zawsze się, jest to uczucie, jeżeli jest taka wrażliwość energetyczna i też doświadczenie w tobie, jako osoby, która uprawia EFT, to ty poczujesz zgodę od tego zwierzęcia. Naprawdę. Ja wiem, że teraz brzmi jak wariatka i to jest okej.
Dziękuję Ci, Klaudia, będę się odzywać do Ciebie na pewno, zapisuję Cię w swoim sercu i notatniku. Wam też dziękuję i my się widzimy jutro, a my się też widzimy na tej ścieżce, którą wszyscy kroczymy, przebudzenia, rozwoju i tak dalej.
Tak, super. Dziękuję przepięknie za dzisiejsze spotkanie.
Bardzo dziękuję Ci. Całuję najmocniej.
Pa, cześć.
Pa.